Krzysztof Jackowski znowu zaskakuje. Popularny jasnowidz, którego wizje wielokrotnie się sprawdzały i wzbudzały wielkie emocje wśród Polaków, postanowił podzielić się swoimi przewidywaniami dotyczącymi nadchodzących wyborów do Europarlamentu. To, co powiedziało kontrowersyjne medium, może szokować szczególnie przeciwników Jarosława Kaczyńskiego. Krzysztof Jackowski to bez wątpienia najbarwniejsza i najbardziej znana z postaci polskiej ezoteryki. Wizjoner, który wsławił się celnymi spostrzeżeniami dotyczącymi nadchodzących wydarzeń, tym razem postanowił powiedzieć, jak on wyobraził sobie polityczną przyszłość Polski po wyborach do Europarlamentu. Czy przewidywania Jackowskiego się sprawdzą? Krzysztof Jackowski przewiduje. PiS wygra wybory. W swojej najnowszej wizji Krzysztof Jackowski widział wielki triumf Jarosława Kaczyńskiego, który miał odnieść polityczny sukces. Sam jasnowidz zaznaczał, że możliwym jest fakt, że szef Prawa i Sprawiedliwości cieszył się z wygranych wyborów do Parlamentu Europejskiego. Nie wiem, z czym to jest związane, ale będzie wielkie zwycięstwo Kaczyńskiego w czerwcu. Być może będzie chodziło o jakieś ustawy, ale Kaczyński będzie się czuł jak triumfator, jak ktoś, kto wygrał, powiedział Jackowski swoim widzom na platformie YouTube. Ponadto, medium zauważyło, że w samych strukturach parlamentu dojdzie do wielkich zmian, które mogą zacząć osłabiać struktury organizacji. Bardzo ciekawie kojarzą mi się wybory do Europarlamentu. Parlament mocno się zmieni, jeżeli chodzi o siły polityczne. Wejdzie dużo sił, które nie będą w pełni proeuropejskie. PE będzie miał z tym duży problem, przyjdzie nowe, mówił jasnowidz z Człuchowa.
Czy Koalicja Obywatelska osiągnie sukces? Według Krzysztofa Jackowskiego, polityczny projekt, jakim jest Koalicja Obywatelska, jest z góry skazany na przegraną. Sam wizjoner zauważa, że organizacja składająca się z tak wielu partii politycznych zacznie w końcu pękać, pomimo prób zjednoczenia się. Mam wrażenie, że koalicja opozycyjna odniesie znacznie mniejszą wartość w wyborach do Europarlamentu i po wyborach będzie można mówić o fiasku koalicji. Mam przeczucie, że koalicja się rozerwie. Będą próbowali siły w pewnych konfiguracjach, ale się rozederze, opowiadał swoim widzom wizjoner. Jak sam Jackowski twierdzi, przyszłością Koalicji Obywatelskiej będzie przegrana wyborów i podział na kolejne partie polityczne, które będą stanowić oddzielną siłę w polskiej polityce. Może nawet krótko przed wyborami rozerwie się ta koalicja na dwie części lub to będzie po wyborach, kiedy koalicja zdobędzie mniej głosów, niż się spodziewają. Wtedy dojdzie do rozerwania i może od 2 do 3 ugrupowania się z tego utworzą, podkreślił jasnowidz z Człuchowa.